Ja źle znoszę takie sytuacje, że na przykład występuje Braun i mu się odbiera głos.
Mhm.
To gdzie on to ma mówić? Przecież on jest posłem do Parlamentu Europejskiego.
Mhm. Albo czy by tam było z tą minutą ciszy, tak?
Gdyby... No tak, tak, wiesz, gdyby zakłócał przebieg obrad, prawda, gdyby łamał regulamin.
Dla Palestyńczyków, tak. No.
Ale jeżeli wypowiada się w czasie mu przyznanym, no to wszystko może powiedzieć.
A teraz go jakoś pozbawili, że nie może uczestniczyć przez pół roku, tak?
Teraz nie może uczestniczyć. No. <laughs> Wiesz, to jest absolutne dziwactwo i świadczące o tym, że kierownictwo parlamentu nie ma argumentów, albo ci ludzie, którzy chcieliby z nim polemizować, nie mają argumentów, albo boją się w ogóle stanąć z nim w szranki.
Mhm.
No a jeżeli nie można mówić w parlamencie, to gdzie można?
No.
To tylko ulica zostaje.
No.
No bez sensu.